Siema, dzisiaj gramy w chowanego na ślepo. Jak to będzie działało, dowiecie się zaraz. Więc teraz zobaczmy, kto będzie szukał.
Zipek! Zipek szuka!
Więc teraz będziemy losować na kole fortuny, w jakim pomieszczeniu się chowamy. Zipek będzie nas szukał kompletnie na ślepo, strzelając nerfem. Ma tylko 10 strzałów, więc lepiej niech wykorzysta je dobrze. Ej, ogólnie kryjówki są tutaj dwie tak naprawdę. Pod łóżkiem i pod stołem. Cała reszta musi się po prostu chować normalnie.
Ej, ja mam propozycję, żebyśmy ustalili jednego gońca. Gońca, czyli kogoś, kto będzie go trochę dezorientował.
Przegrany go dezorientuje, a wygrani chowają się pod przeszkodami.
Serio? 3, 4.
3, 4.
Ja przegrałem.
Grzesiu.
<laughs> Mój głupi pomysł i teraz ja jestem gońcem.
Panowie, zaczynam gierkę, wchodzę do was, do więzienia. Jestem, zaczynamy grę. A, coś przez sekundę słyszałem. Jakby ktoś tutaj w tym miejscu stał. Coś mi się wydaje, że ktoś próbuje mnie oszukać. Trafiłem go? Co jest? Uciekł mi? Ile już 4 naboje wymarnowałem, no co jest? Kurde! Jakie to jest ciężkie, słyszę kogoś przez cały czas. O! Ktoś dostał!
Co jest? A, nie! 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 Koniec naboi!
Koniec nabojów! Ile?
Nie, ze 3 strzały prawie dostałem, a ty też tu!
Rykoszetem, no ja też stary.
Dostaliście?
Nie, było blisko.
Nie!
Odbite od ściany było.
Stary, tak gdzieś dostałem, tak.
Nikt ani razu nie dostał?
Chyba że zaliczamy takie, które się odbiją w ciebie strzały od ostatniej rundy. Nie, to by było za proste.
Nie liczą się.
Czy wy widzieliście to, co mi się stało? Tak.
No. Gdybyś ciutkę niżej, to byś trafił Grześka. A ja stary byłem tak przed tobą, jak ci się skończyły strzały i py, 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 a ja tutaj
No to ze 2 razy. Tak!
To jest tak ciężkie w ogóle, no nie mogę się doczekać kolejnej rundy.
stałem, no. No. Zipek, ty na pewno w tej rundzie nie szukasz, za to my losujemy. Uwaga!
Losowanko.
Daniel!
Yeah!
Nataniel Danon!
Nataniel teraz, tak, dokładnie, a my w tym
No co, ja teraz?
Losujemy gdzie?
czasie losujemy, gdzie się chowamy. Uwaga! Biedny domek, czyli
Biedny domek, czyli ta strefa.
O nie!
ta strefa.
Ta strefa!
Cały zielony plus środek domku.
Panowie, chodźcie.
No.
Dobra, no. Jaki mamy plan? No znowu z gońcem? To się sprawdziło ostatnio.
No.
Chodźcie wszyscy do domku.
Wszyscy do domku?
Co?
Wszyscy do domku?
Ale tak wiecie, w kątach. Serio?
Dobra.
Nie wiem, czy głupi pomysł.
Że ja jestem najszybszy, to ja zostanę na zewnątrz i będę po prostu chodził wszędzie i on będzie myślał, że jest kilka osób. A wiadomo, a wy będziecie w domku i ja was tak uratuję. A widzowie, zostawcie łapki w górę za to, że się poświęcam, tak?
Dobra, let's go. Szybko, chowamy się wszyscy. Dawajcie, tutaj się chowamy!
Nie, tutaj! Boże!
Klasyczna zmyłka, klasyczna zmyłka.
Chciałbym polować dzisiaj wszystkich. Ciekawe, kto będzie pierwszy. Kogoś tu słyszę? Kogoś tu słyszę? O! O!
Strzelił?
Tak, tak.
Daniel, mam dla ciebie propozycję biznesową. Nie strzelaj, jestem przed tobą, nie strzelaj, to ci pomogę znaleźć kogoś innego.
Nie, ja wcale nie będę ten. Co mnie tu? Kto mnie tu dotyka? Ty! A ja mam jeszcze na... Ernest, gdzie jesteś? Kurde, co jest? No, ale no to co mi tu zachodzisz drogę?
To ja.
Ale nie on cię dotknął.
Nie, ja cię dotknąłem.
Nie, to jest jakaś porażka po prostu.
Daniel!
Bo się skończyły strzały, stary.
Tak, skończyły.
Skończyły się. Nie!
Jest! Nikogo nie trafił.
Mogę zdjąć to już?
Tak.
A miałem chociaż jakąś szansę? Prawie że kogoś
Miałem.
Miałeś.
trafiłem? Ja.
Prawie Matiego trafiłeś chyba.
Dobra, to teraz ja, Mati i Grzesiek.
Ej, jest 7 tylko.
Sprawdzamy, kto szuka. Dobra.
3, 4.
Grzesiu!
Cześć!
Ja?
Jest!
Mianuję cię niewidomym.
Dobra, uwaga.
Socjal, socjal, socjal.
Czyli teraz bogaty domek.
Bogaty dom!
Tutaj jest mniej miejsca, więc to będzie dużo lepsza
Mniej, mniej.
Jest telewizor.
runda.
Dobra, panowie, chowamy się.
Dobra.
Ej, ale teraz są zasady takie, że nie możemy się odzywać i ten, tak jak...
Nie, możemy się odzywać, nie możemy się ruszać z kryjówki.
Tylko nie za bardzo możemy się ruszać, nie?
No, a ja chowam się tutaj.
Trzy kroki.
Tu w tym miejscu będzie idealnie.
A może postaw go przed sobą po prostu.
Patrz, jaki gamoń tam stoi, Jezu, nie wie, co się dzieje. W czerwonym adidasie.
W którą stronę iść?
Prosto.
Dobra, już można strzelać, czy nie?
No, już można.
Ciekawe, czy Grześkowi się uda po zmianie zasad.
Strzeliłeś właśnie w ziemię, ale strzeliłeś.
Serio?
Tak. Jest trafiony!
Trafiłem?
Tak!
Ała!
Mati umarł! Boże, o nie, uważaj na jego ucho.
Ja muszę 100%, słuchajcie, 100% na słuch! Jest!
Dobra.
Tak! Nie! 100% na słuch! Słuchajcie, teraz mam plan po prostu wysłuchać ich dechu. On normalnie jak oddychają, będę słuchał. Najpierw sprawdzę, może za domkiem. What the fuck? Czyli ktoś mnie rzucił z domku, no bo oni już nie żyją? Co ty? Jezu! Dobra, 100% na słuch. Widzowie, cicho. Kurwa mać, co to? Jezu.
Uważaj tylko na telewizor, stary, tak serio.
Muszę teraz się wsłuchać. A ty! Tu jesteś!
Nie!
Jest! Jest, trafiłem!
Jeszcze jeden ci został, no.
Uciekam. Ej, czekajcie, czy jeśli tam cały czas coś wali, to albo jest za domkiem, albo rzuca ze
Nie wystrzelił w niego!
Wystrzelił, wystrzelił!
Strzeliłem!
Tak.
Dobra, a kto ile jeszcze zostało?
Jest, patrz.
Już wszyscy!
Wszyscy! Wszyscy? Nie! Wygrałem!
No.
No!
Dobra, Mati, zobaczmy. Ja!
Ja.
Okej.
Idealnie za stary wyszła ta runda.
Zobaczymy, gdzie się przede mną chowacie.
No i też, że jeszcze ci naboi starczyło to już w ogóle.
Uwaga, pianki. To będzie ciekawa runda. Na samych piankach musicie się chować.
Dobra, panowie, macie czas na schowanie się. Chowajcie się.
Schowani.
Już? Tyle? Dobra, dawaj, Ernest.
Dobra, słyszę ich. To jest za ciężkie jakieś. Co się stało?
Trafiłeś stary obręcz!
Co tu jest?
Bo oni ci trochę porozstawiali trochę rzeczy, wiesz? Także uważaj ogólnie.
Coś poczułem. Tutaj. O!
<laughs> Dostał!
Yeah! <laughs> Dobra, tutaj jest jakiś stół. Co jest?
Nic, nic, stary.
Co, ktoś tu był, tak? Ale już się zmył. To ty, Miłosz?
To ja tutaj, no.
Ale ktoś jeszcze chyba łazi. Dobra, gdzie jest kolejna?
Ernest!
Trafiłem?
Mnie! Dostałem w tętnicę!
Dobra, panowie! Niech ktoś się odezwie, kto jest gdzieś. Jest tam kto?
No dwóch ich jeszcze jest, nie?
No co, boicie się odezwać? Tutaj. Na pewno ktoś jest gdzieś tu. Albo się zdaje, albo ja coś słyszę bardzo blisko siebie. Co wy tu ustawiliście znowu? Dobra, kurde, gdzie wy jesteście? Nie wiem, ile mam strzałów. Dobra, chłopaki. Ej.
Może dam ci małą podpowiedź, stary.
No.
Nikt nie stoi.
O nie, oni są na ziemi. No dawajcie, powiedzcie mi coś, chłopaki, powiedzcie, co tam u was. Cały czas coś się rusza. Ej, ale niech ci, co są już znalezieni, się nie ruszają, nie?
Nie ruszają się, tylko ja chodzę.
Dlatego, że... <laughs> Słyszę to, Mati. Masz 2 sekundy na ucieczkę. <laughs> Jest!
Trafiony! Nareszcie.
Dobra.
Dupala!
O! Chłopaki. Tak! Jest, wiedziałem. O, coś dotknąłem.
O!
Udało się?
Dostał!
I zostało mi strzałów? 2. Nice.
Ej, kratki.
Chłopaki, ale trochę się zdradzali.
Dobra, już sobie tak nie wchlebiajcie.
Dobra, to teraz zobaczymy, gdzie się chowamy.
Socjal.
Socjal!
Wszędzie będę strzelał, wszędzie gdzie się da.
O nie! Dobra, let's go, chowajcie się. Ja mam jeden pomysł w sumie.
Ej, ale tu jest pistolet, a Mati go powinien zabrać.
Zaraz go zaniosę Matiemu.
Dobra. Jakby najlepszych kryjówek w socjalu Mati nie zna.
Dobra, Zipek ma taką miejscówę. Daniela nie widać wcale.
Coca-Cola Light, Coca-Cola Zero.
No ja robię sobie osłonę, żeby nie dostać
Ernest, wbijasz tam na górę?
Tak.
twarzy.
Nieźle. <laughs> Grzesiek ma zajebistą.
Dobra, idę, moi drodzy, zobaczymy.
Czy będę w finale? <laughs>
Ja mam taktykę na cichego. Ktoś mi świeci jakimś laserem. Nie no. O.
<laughs> Dostał dwa razy.
Nie! Tylko słaba miejscowa.
Ciekawe, gdzie jesteście.
O kurna! Koniec strzałów!
Koniec?
Ta runda była tak epicka, mordo!
Koniec! Kurde!
Wiesz, że ja tu cały czas stałem, a ty cały czas tak.
A stary, a nad Zipek,
No.
Ale tutaj nade mną, nie?
pokaż.
Tak!
Tak strzelałeś.
No tak! A Zipek tu leżał, jak ty strzelałeś wtedy.
Ja cię. Ale to było, no kurde, no faktycznie mogłem trafić. A Grzesiek gdzie był?
Tam. I później przyszedłem tu koło ciebie, zacząłem ci tak robić, o, i ty nic.
Aj.
A mnie to tak obmacałeś, że daj ci spokój.
No więc to był chowany strzelany. Do jutra, widzowie, siema.